Skąd taką koronę wytrzasnął?
Ja jestem szeryfem Stanów Europy. W tej chwili królem mnie mianowano. Monarcha zwyczajna. Wie pan, zobacz, jaki mam.
A ja to bransoletę masz.
Ja wszystko mam. I kapłanki, wszystkie piękne to moje.
No?
Jak ze mną będziesz dobrze żył, to się kochasz do woli.
No z tobą zawsze. Z tobą zawsze.
Ja cię w młodym wieku, wiesz, nauczę wszystkiego.
Tak? No dobra.
Na razie będziesz tylko...
Tak. O, dzięki ci. Dzięki ci, Krzysiu.
Tej pani musimy dać, bo pani jest piękna.
Tak? To pani nie chce?
A na YouTube pani zobaczy, Krzystof Piwko zaprasza do Parku Miłości. Pani ma uśmiech Giocondy. Gioconda, bo to jest Mona Lisa.
Pani mama.
No a jak? Albo dama z łasiczką. Ma pani łasiczkę?
Nie.
A gdzie się podziała? Ja ją pogłaskał.
Bardzo jedziemy do końca.
Nie, to jest gejsza dzisiejsza.
Nie obrażę.
Skośne oczy. Nie, bo to...
Ładne.
A to Krzysiek Krzychu w tym robię, w Zamościu.
Ja już, wiesz, do domu nie wracam. Mam sztab wyborczy, chłopie.
To jest panią szuka 16.
Nie, to...
Ale do szczęki, żeby taka miała, po emeryturze.
Nie mi się dojrzałem, no taki jak pani. Jak pani ma na imię? Piękne. To pani by berło dobrze trzymała, bo Batory był słynnym królem.
A jak?
Ja mogę być i Kazimierz Wielki, bo ma wielkiego. Bo wie pani, duży nos, duży but, duży fiut, to są trzy rzeczy. A u pani co się liczy? Grubość czy długość?
Tak.
Pani jest idealna. Pani jest anielicą, anioł w postaci ludzkiej. A mąż zazdrosny? To kocha. Bardzo, a ja lubię zazdrosnych mężów, bo wtedy możemy dobrze zdradzać. Bo mamy przed kim. Nie, bo kobieta dojrzała, nie lubi żartów, tu trzeba do czynu przychodzić, kobieta, uczcie się tego.
Bo rozstraszy się później ucieka.
Bo to jest gra wstępna, a później kto będzie kontynuował? Ty uciekniesz, bo jeszcze cycia ścieszy mamy i co? A ty z babcią śpisz, wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo się ręka trzęsie. No bo pani się śmieje. A pani... Kurwa. Widziała pani jak okulary? Ale pani urodziny równo, jakie nogi, że Boże drogi.
Nie przejmuj się, nogi i tak idą na bok, Krzysiu.
Ja to na bramę wchodzę.
Na pagony idą.
Na bramę
Nie, ładna dziewczyna.
Ładna, subtelna, chłopie, patrz jaka biżuteria, tam Nie, dla mnie nie, dla męża.
Ale nie dla ciebie, stary, dla matki.
A my po prostu umożliwimy mężowi, żeby miał możliwość pilnowania, bo jak on wypuszcza z domu taką piękność...
Ale to jakieś kobiety i chłop cały lot ma przerypane dzisiaj.
Krzysiek, przyjdź jutro na ten.
Gdzie?
Na trening. Na osiem.
No jak? A co wy tam trenujecie?
Piłkę nożną.
Wolę Nikola na postoju.
Tak. Tak, dokładnie.
Jaką piłkę? To wy jesteście tymi trampkarzami?
A ty szkolny, nie?
Tak.
Szkolny jesteś?
Kamila. O, a to który ten trening? Bo ja muszę...
16:30.
To dzwońcie, bo ja...
Dobra, tylko że kobieta później od razu.
Kogo? Dobrze, dobrze.
Który?
No ten taki...
On się tam odbiera. Tam nikt nie odbiera.
Nie?
Nie.
Gdzie Bramę
Zaraz ja ten dyszel wezmę, wie pan, bo nie mam co z dyszlem zrobić.
Idziemy na trener.
<laughs> Czekaj, mała niska, pakowna gwalizka, widzisz? Jak to się śmieje? Nie, ta druga.
W górę, w górę, w górę.
A czekaj.
W górę.
Zapytaj się, która ma chcicę.
Tego rozkręcić może. Wiesz, nie wiem.
Popatrz, tu są fajne, byśmy nie zauważyli, chłopy, tu same piękne kobiety. I zajęte. Nagrywasz?
No nagrywam.
Co?
Nagrywam.
No to mówi się, to ja w tej chwili będę dawał teksty. Na YouTube chcesz dać?
Dawaj.
<laughs> Hello, hej, witam Państwa DJ K, DJ K z USA. <laughs> Uwaga, baby, uwaga, chłopek Krzysiu Piwko buduje stan Europy. Startuje na parlament. Tam będę występował w roli JP2, Partia Miłości. Bóg jest miłością. Wszyscy u mnie, zapisujemy się do mnie, u mnie są kapłanki miłości, zakonnicy. Obiecują i nie dają. Tym najgorszy jest ambara, żeby dwoje chciało raz. Weź tę rękę, bo wiesz, mi przysłaniasz gwiazdę. O tak. W tej chwili tak. Kontynuujemy dalej. Dźwięk nagrywać? Nagrywam, chodź. Co? Chodź. No bo to się mówi, bo wiesz, ja wtedy inne teksty nadaję. O, witam, witam, hello, hej. Piękne są, nie?
No.
Wybierzcie ładne dziewczyny, wiesz, po to, żebyście mieli.
Jutro do dringu będą ładne dziewczyny.
A co tam zadrinkujecie na stadionie?
Takie ładna dziewczyna, taka dziewczyna.
Ale co to za drink jest?
Taka zabawa.
Co?
Zabawa taka.
Ale w co wy się bawicie? W Feldy i Bimbru?
Ale tak.
Drink się nazywa, to od nazwy powinno ci połapać, nie?
<laughs> Drink?
Była stara tam.
To mi nic nie mówi, bo ja drinkuję od tylu lat i nie wiem nawet kiedy zakończyć.
Ale on dużo nie pije, bo tym więcej pije, tym więcej mu się ręka tyle lepiej, więcej wylewa.
Krzysiu, Piwko naprzeciwko. No i przez to,
Ale co robisz?
jak to?
A.
Najgorsza choroba, jak ktoś ma zajoba, wiesz?
Dobra, dużo masz pamięci, bo my zaraz tu wysiadamy.
My też.
Mam. No już musimy wysiąść.
O, my też. My też tu się.
A wy też przygód szukacie?
No.
Ty młody, ile ty masz lat?
Ja 20.
Tak, ty udajesz dorosłego, później uciekniesz.
Ja się wydaje.
Nie wiesz, że nie ma na to albo pomóc, albo nie. Kobiety lubią czyny, a nie zabawę. Podchodzi. Gdzie on nam tam ucieknie? To zaraz my wyjdziemy, załatwimy ubezpieczenie.